F A Q najczęściej zadawane pytania. Płyniemy w grupach liczących około dwadzieścia pięć osób, czasem więcej. Zdecydowana większość uczestników to studenci i osoby w wieku studenckim szesnaście dwadzieścia dziewięć lat. Trasa jest tak dobrana, aby każdy dał sobie radę. Nawet ci, którzy nigdy wcześniej nie widzieli kajaka na oczy. Takich na naszych spływach jest większość. Czas czystego płynięcia nie przekracza cztery pięć godzin. Zadbamy o to, abyście bawili się jak najlepiej i nie musieli zajmować się niczym poza wyborem między pływaniem, opalaniem się czy grą w siatkówkę. Wieczorem rozpalimy ognisko, znajdzie się też gitara, a na większych biwakach będziecie mogli udać się do pubu czy dyskoteki. W trosce o waszą wygodę wszystkie nasze spływy staramy się rozpoczynać i kończyć w miejscach, do których można łatwo dojechać z terenu całej Polski. Każdy spływ rozpoczyna się i kończy noclegiem. Pierwszego dnia nastąpi oficjalne rozpoczęcie imprezy oraz omówienie jej regulaminu i przebiegu. Przed wypłynięciem wydamy sprzęt turystyczny gwiazdka, ustalimy załogi i szyk spływu. Gwiazdka, kaucja za wydany sprzęt turystyczny wynosi pięćdziesiąt złotych od osoby i jest zwracana w ostatni dzień spływu. Przede wszystkim dobry humor, a także kopie dowodów wpłaty, śpiwór, karimatę lub materac, namiot, jeśli nie dokonaliśmy jego rezerwacji, latarkę, klapki, najlepiej z mocowaniem także napięcie lub stare buty do chodzenia po wodzie, komplet sztućców, kubek, menażkę i tak dalej. Dobrze mieć też ze sobą czapeczkę z daszkiem lub chustę, okulary przeciwsłoneczne i krem do opalania. Poradzi sobie każdy, trasy nie są trudne i nawet osoby, które nigdy nie siedziały w kajaku, dadzą sobie radę. Pływasz z kim chcesz. W razie problemów z nawigacją prowadzący dobierze załogę według umiejętności. Jeśli przyjedziesz sam, a kogoś ci dobierzemy, albo popłyniesz z samym prowadzącym przez com. Około dwadzieścia do dwudziestu pięciu osób, czasem więcej, głównie studentów z całej Polski. Można korzystać z desek windsurfingowych, pobawić się w paintball, grać w siatkówkę plażową, pić piwko w cieniu, opalać się na słoneczku, bawić się w pubie lub dyskotece, iść na ryby, grzyby lub jagody, wypożyczyć rowery i wiele innych rzeczy. Na pewno nie będziesz się nudzić. cztery. Co będę jadł? Co będziesz chciał przez A. Do dyspozycji uczestników jest kuchnia gazowa oraz czajniki, rondelki do gotowania wrzątku. Według zapotrzebowania zamówisz zakupy lub zrobisz je na miejscu. Jeśli jednak twoje umiejętności kucharskie nie wykraczają poza przygotowanie wody na kawę, możesz zamówić obiad o kolację, czarna hańcza, rozpuda lub jeść w knajpkach na kampingach Brda, Drawa i Krutynia. Nie, powinieneś zabrać pieniądze tylko na własne wydatki, wyżywienie, picie i tak dalej. Na zwrotną kaucję za wydany sprzęt pięćdziesiąt złotych i około dziesięć złotych na pobyt w Drawieńskim Parku Narodowym w przypadku spływu Drawą. Na niektórych kampingach dodatkowo płatne są prysznice. sześć. Dla kogo spływy studenckie? Kto może wziąć udział w spływach Kajakowa Przygoda?
Studenckie spływy kajakowe. Przede wszystkim studenci i młodzi duchem lub ciałem przez szesnaście dwadzieścia dziewięć przez kajakowa przygoda, adrenalina, przygoda, dreszczyk emocji, liczne przeszkody, głazy, drzewka, odcinki o znacznym spadku, bystrza, dzika przyroda. Na pewno tu nie zaśniesz, wymagana pełnoletniość, wskazane doświadczenie kajakowe. siedem. Wczasy w kajaku. Dla kogo? Czym się różnią od studenckich? Spływy rodzinne, wakacje w kajaku gwarantują spokojniejszy klimat, przeznaczone dla każdego chętnego, rodzin trasy dogodne i łatwe. osiem. Mam trzydzieści pięć przez czterdzieści przez pięćdziesiąt lat. Chcę wziąć udział w spływie studenckim. Chcę popłynąć Rospudą przez Wdą. Co zrobić? Zgłoś się na spływ studencki lub napisz maila, dopiszemy Cię do spływu studenckiego. Zasadą jest, że na spływie studenckim panują studenckie klimaty, jednak na spływach jest zwykle kilku starszaków. Jeśli zgłosi się Was większa ekipa, organizujemy równolegle spływ rodzinny. dziewięć. Ile osób jest na spływie? Jakie ekipy przyjeżdżają? Na spływach jest zwykle dwadzieścia pięć trzydzieści osób, czasami więcej osób. Na spływach studenckich spotkasz przede wszystkim dziewczyny i chłopaków w twoim wieku przez siedemnaście dwadzieścia dziewięć lat przez dziesięć. Czy dam sobie radę? Jestem drobną dziewczyną, bardzo chciałabym wziąć udział w spływie. Jaki wybrać? Spływ kajakowy to nie survival, to przyjemny sposób na aktywne wakacje i na poznanie wielu ludzi podobnie aktywnych jak ty. Jeśli nie brałaś przez nigdy udziału w spływie, radzimy zacząć od czegoś łatwego, na przykład Brda, Czarna Hańcza, Rospuda, Rega. Początkującym odradzamy spływy kajakowej przygody. Jeśli jesteś drobną dziewczyną, mięśnie nie są ci potrzebne, wystarczy przecież znaleźć do swojej krypy dzielnego galernika, a tych na spływie zwykle nie brakuje. jedenaście. Jaki sprzęt? Kajak podwodny? Dlaczego jedno wiosło na trzech? Nowoczesne kajaki typu Mati i Aquarius. Kajakowa przygoda. Sprzęt jest maks trzyletni, maks pięcioletni na spływach traperskich. Wszystkie kajaki są w B dobrym stanie, bez dziur. Dla każdego uczestnika jest wiosło, kapok. Dodatkowo w kajaku masz zawsze mapkę i wodoszczelny pojemnik na aparat, dokumenty. dwanaście. Ile pieniędzy wydam na jedzenie i tak dalej? Jedzenie. Jak sam sobie robisz obiad lub zadowalasz się chińszczyzną, wystarczy ci jakieś dziesięć złotych. Jeśli obiady zamawiasz lub zjadasz w restauracjach na szlaku, powinnaś przez powinieneś mieć ok dwadzieścia dwadzieścia pięć złotych przez dzień. Ceny żywności w sklepach są nieco o dziesięć do piętnastu procent wyższe niż w supermarketach w mieście. Do tego cena biletu P K P około dwadzieścia trzydzieści złotych w jedna stronę. Studenci, licealiści. Pamiętaj też o pięćdziesiąt złotych kaucja za wydany sprzęt zwracana w ostatnim dniu spływu. trzynaście. Jestem sam, jest nas trzy, pięć osób. Czy będę płynęła przez płynął sam przez A? Czy dostaniemy kajak pięciosobowy?
Nie trzeba się tym martwić, dużo osób przyjeżdża w ekipach jeden, trzy, pięć osobowych i wtedy możecie się swobodnie dobrać. Panie wybierają panów, panowie panie, czy jakoś tak. Jak masz szczęście, możecie też spotkać zaszczyt i możesz popłynąć w kajaku z jednym z przewodników grupy. Kajaki dla uczestników są dwa osobowe. czternaście. Chcę przyjechać samochodem, czy mogę go gdzieś zaparkować? Tak, można przyjechać na spływ samochodem, napisz tylko przy rezerwacji w uwagach, że przyjeżdżasz samochodem, napiszemy Ci, gdzie masz przyjechać, zaparkować i tak dalej. Po spływie bezpłatnie przewieziemy kierowców po samochody. Parkingi są bezpieczne, gospodarstwa agroturystyczne, strzeżone kampingi i tak dalej. Koszt parkowania samochodu to około trzy pięć złotych przez dzień. piętnaście. Chciałabym przez chciałbym wybrać się na spływ kajakowy śladami papieża Jana Pawła drugiego. Papież Jan Paweł drugi był zapalonym kajakarzem i nie ma prawie rzek, którymi by kiedyś nie pływał. Szczególnie wymienić można tu Brdę, Czarną Hańczę, Drawę, Łynę, D. szesnaście. Nie wiem, co wybrać. Jeśli nie możesz się zdecydować, radzimy zapoznać się z informacjami z poradnika dla niezdecydowanych. Znajdziesz tam odpowiedzi na szereg nurtujących Cię pytań, czy rzeka jest trudna, czy łatwa, czy jest cywilizowana, czy głusza zabita dechami, jakie dodatkowe atrakcje są na spływach, gdzie znajdują się parki narodowe i wiele innych. Zawsze też możesz napisać do nas, zadzwonić lub skontaktować się przez Skype przez A lub G G. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania i doradzimy wybór spływu. siedemnaście. Nie wiem, co wybrać. Bezpieczniejszy niż jazda autobusem miejskim to na pewno. Nasze spływy kajakowe są bezpieczne. Rzeki na większości trasy są głębokie na zero przecinek pięć jeden metr, czasami trochę głębiej. Każdy uczestnik otrzymuje kamizelkę asekuracyjną na czas spływu. Każdy spływ zabezpieczany jest przez przewodników instruktorów rekreacji ruchowej z uprawnieniami kajakowymi oraz ratownikami wodnymi. Na spływy turystyczne wybieramy tylko rzeki nizinne, nie górskie. Wychodzimy z założenia, że wasze bezpieczeństwo jest najważniejsze i nie ma sensu jakiegokolwiek ryzykowanie waszego zdrowia czy życia. Każdy uczestnik zostanie przeszkolony w zakresie prowadzenia kajaka. Nie jest to skomplikowane, wiosło w wodę z lewej lub prawej, za wiele filozofii nie ma oraz poinformowany o wszystkich niezbędnych zasadach bezpieczeństwa, do których winien się zastosować. Nie znalazłeś odpowiedzi na twoje pytanie? Prosimy, podaj je tutaj. W miarę możliwości będziemy uzupełniać listę pytań i odpowiedzi. F A Q.